Jeszcze jedną rzecz chcę wam powiedzieć, bo żyjemy w trudnych czasach, czasach zamętu. Bardzo nam jest trudno wszystkim się pozbierać w tym momencie. Cały czas słyszę, że wielu ludzi, nieustannie ktoś mi mówi, nawet sobie nie zdajesz sprawy, jak ludzie jadą na Kościół, jadą na księży. Ile jest jadu, ile jest ironii, ile jest sarkazmu. Żyjemy w takim momencie teraz takiego nieustannego obrzydzania, obrzucania się. I okazuje się w tym tygodniu, przypomniałem sobie przy pomocy jakiejś lektury, przypomniałem sobie, że było coś takiego 400 lat temu. Objawienia Matki Bożej w Quito, w Ekwadorze, związane z pewną kobietą Hiszpanką, która miała na imię Marianna. Marianna de Jesus Torres. Ta kobieta pojechała na misję do Ekwadoru i tam wstąpiła do pewnego zakonu. I w tym zakonie bardzo pragnęła, żeby w tym zakonie siostry żyły zgodnie z charyzmatem, w nieustannym nawróceniu. I czasami jest tak, że ktoś taki, kto ma serce otwarte na Boga, zaskarbi sobie czyste uczucie ze strony tych, którzy wolą konformizm i połowiczność. A to czyste uczucie to jest niechęć i nienawiść. Dlatego najpierw próbowano ją prześladować, potem ją nawet uwięziono, a potem ją wywalono ze zgromadzenia. I w takim momencie przyszła Maryja i zaczyna mówić do Marianny. I uwaga, to jest najważniejsze. Jesteśmy w 1610 roku. I Maryja mówi, co będzie się działo z Kościołem 400 lat później. Czyli na przełomie XX-XXI wiek. O, dużo rzeczy Maryja wtedy powiedziała Mariannie, Matka Boża. I wszyscy o tym zapomnieli. Tamte notatki, tamte objawienia zostały przykryte taką ogromną warstwą kurzu. Przypomniano sobie dopiero na początku XX wieku o tym, odkryto na nowo. Co Maryja mówiła? Co się będzie działo 400 lat później? Na początku XXI wieku? Maryja mówi, Kościół będzie poddany potwornej próbie. Mówię o wielu rzeczach, ale najbardziej mnie dotknęły trzy. Pierwsza rzecz. Będzie poddany nieustannemu bluźnierstwu i świętokradztwu. Będzie nieustannie znosił ewidentne, wulgarne, zamanifestowane publiczne przejawy bluźnierstwa. Bluźnierstwo bardzo szkodzi człowiekowi wierzącemu, bo rani go w samo serce tego, co kocha. I to bardzo jest osłabiające.
Opowiadano mi, że w Chinach w ten sposób torturowano, w komunistycznych Chinach maltretowano kapłanów. Zamykano im w więzieniu i wrzeszczeli im do uszu największe bluźnierstwa. Najpotworniejsze, najbardziej wulgarne rzeczy odnoszące się do Pana Boga, do Jezusa, do Maryi. Mamy z tym do czynienia? Mamy. Jaki wysyp. Nawet w tym tygodniu. Nawet parę dni temu. Ciągle, nieustannie, żeby to był jeden epizod, czy drugi. Mamy do czynienia, jakby się otwarły jakieś wrota, jakaś brama. Jakby wszyscy teraz sobie dawali prawo do tego. Proszę bardzo, możemy teraz profanować, bluźnić. Przed spaleniem się katedry Notre Dame okazało się, ujawniły media dopiero to po zdarzeniu, policja zanotowała ponad 1000 przypadków profanowania kaplic i kościołów, Najświętszego Sakramentu, figur maryjnych. W tym tygodniu po raz kolejny ktoś próbował w czasie mszy świętej zaatakować księdza odprawiającego mszę świętą ołtarz siekierą. Wszystko można wyjaśnić tylko psychiatrią? Drugi punkt, o którym mówiła Maria w Quito. Najbardziej ten czas próby będą cierpiały dzieci. I to nie chodzi tylko o to, że dzisiaj, kiedy mówimy o cierpieniu dzieci, to od razu na myśli biegną w stronę wykorzystań seksualnych, nadużyć, zbrodni, które są dokonywane wobec dzieci. Tu chodzi o coś więcej. Dzieci dzisiaj najbardziej cierpią. Cierpią z tego powodu, że nie mają wzorów, nie mają modeli. Mają bardzo często rodziców kochanych, dobrych, ale zmęczonych, zagonionych. Nie mają czasu się z nimi pomodlić, nie mają czasu powiedzieć im, jakich jest 5, 6 prawd wiary Kościoła katolickiego. Oglądają filmy, seriale pełne okultyzmu, magii, pornografii, nagości, golizny. Cały czas są poddawane dzieci eksperymentom kolejnym. Odciągania powolnego od wzorców chrześcijańskich, od wiary. Parę dni temu stoję sobie przed jednym warsztatem samochodowym, czekam, aż mi naprawią auto. Koło wpół do drugiej przechodzi para dziewczynek, takie w wieku 10-11 lat. Ewidentnie wracają ze szkoły. Nie to, że szedłem za nimi, żeby je podsłuchiwać. Tylko mówiły głośno. Jedna do drugiej mówiła, wiesz, i ten chłopczyk, jak się dowiedział, że jest dziewczynką, tak bardzo cierpiał.
I wtedy okazało się, że nie znalazł u nikogo zrozumienia. Wszyscy odmówili mu wtedy serca. Myślę sobie, opowiadając jakąś historię, którą prawdopodobnie z którą spotkały się dopiero na lekcji w szkole. Nigdy nie zapomnę kiedyś, jak jeden lekarz, kiedy zrobiliśmy takie spotkanie w jednej parafii we Włoszech poświęcone genderyzmowi, seksualizacji w szkole, edukacji seksualnej, przyszedł do mnie i mówi: przesadzacie. To jest ta twoja polska przesada trochę. Takie nadmierne znaczenie przypisujesz, negatywne, złe do wszystkiego. Dobrze, znaleźliśmy się przy stole, w niedzielę jemy. Jest on, jego żona, córka i młodszy synek. I zaczynam rozmawiać z tymi dziećmi. Słuchajcie, możecie nam powiedzieć, macie w szkole takie zajęcia z edukacji seksualnej? Mamy. Ile razy w tygodniu? 2. Aha. A kto to prowadzi? Prowadzą panowie albo panie, które są nazywani ekspertami. A skąd pochodzą? Nie bardzo wiemy skąd. Powiedzieli nam tylko, że to są jakieś organizacje LGBT. Aha. A czy nauczyciele uczestniczą w tych lekcjach? Nie, nie. Nauczyciele wtedy wychodzą z tych lekcji, bo jest powiedziane, że mogą zakłócać proces budowania zaufania. Aha. A czemu rodzice wasi o tym nie wiedzą? Bo nam powiedzieli, że rodzice mogą być, jeśli chodzi o edukację seksualną, dyskryminatorami. Że mogą reprezentować poglądy albo przesądy religijne bądź tradycyjne. A to nie sprzyja dobremu seksualnemu uświadomieniu. Nawet wam nie powiem, gdzie się znalazły szczęki jego i jej, na stole między talerzami. Do głowy by im nie przyszło. I 3. Matka Boża mówi, w tym całym zamęcie diabeł zrobi wszystko, żeby zniszczyć konfesjonał. I to nie chodzi o to, że będą demolowane meble. Konfesjonały są i będą. U nas jeszcze są używane konfesjonały. Ale we Włoszech, jak któregoś razu poszedłem w jednej parafii, usiadłem w Białej Albie, nie tylko, że nikt nie przyszedł się wyspowiadać, ale potem nawet sobie nie zdałem sprawy, że mam całe siedzenie brudne. Tyle było kurzu. Nikt tam od dawna nie siedział. Bardzo często konfesjonały dzisiaj to jest miejsce, gdzie się przechowuje szczotki, mopy, miotły, detergenty do sprzątania. Nikt się nie spowiada. Jak to nikt się nie spowiada, a wszyscy przystępują do komunii? Mój przyjaciel ksiądz w Niemczech w Kolonii został zwolniony z bycia wikariuszem w parafii po tym, że w niedzielę, jedną niedzielę pozwolił sobie wygłosić kazanie poświęcone grzechowi i to grzechowi śmiertelnemu. Nie ma czegoś takiego jak grzech śmiertelny. Spowiadasz się regularnie?
Zobaczcie, my mamy z tym kłopot. Bardzo często podchodzimy i mówimy, nie mam się z czego wyspowiadać, ja nie mam grzechu śmiertelnego. Oczywiście grzech śmiertelny mają tylko ci inni, których delegujemy jako dyżurnych. Oni są grzesznikami, a my jesteśmy dobrzy. Jeśli zniknie grzech, to zniknie przebaczenie. A jeśli zniknie przebaczenie, to zniknie krzyż i zniknie zwycięstwo Chrystusa na krzyżu. Zobaczcie, do czego potrzebny jest Duch Święty. Jakie konsekwencje może mieć fakt, że odpędzimy od siebie Ducha Świętego, że będzie miał zakaz wejścia w naszą świadomość, w naszą wyobraźnię, w nasze pojęcia, w nasze serce, w naszą duchowość. Duch Święty wylewa miłość do Chrystusa. Im więcej czujesz się kochany przez Chrystusa, tym bardziej będziesz chciał się do Niego zbliżyć. Tym bardziej będzie ci zależało na tym, żeby Chrystus przychodził, pokonywał grzechy, bo grzech to jest to, co mnie oddala, odpycha od miłości Boga. A w związku z tym także od wolności, od łagodności, od życzliwości, od czułości, od tego, czego najbardziej serce pragnie, w czym najbardziej się realizuje. Jeśli zapomnimy o Duchu Świętym, jeśli zapomnimy o grzechu, jeśli go już nie będziemy widzieć w sobie, grozi nam, że będziemy świętokradczo przystępować do Komunii Świętej. Nie chcę więcej mówić. Wystarczy. O tym powiedziała Matka Boża. Co bardziej może niszczyć Kościół? Jak zbliżanie się do sakramentów bez miłości do Jezusa i bez nawrócenia. W przekonaniu, że jestem dobry, wszyscy jesteśmy dobrzy. Jedyne zło, które istnieje, to jest połamać drzewka w parku albo zrobić krzywdę pieskowi bądź kotkowi. A wszystko inne to są tylko ludzkie błędy. Dlaczego Jezus umarł na krzyżu? Dlaczego jest nam tak źle? Dlaczego nam rozsadza życie i społeczeństwo egoizm, chciwość, pycha? Jakże cudowną rzeczą jest doznać przebaczenia grzechów, nosić w sobie miłosierdzie, zmartwychwstanie. Możliwość nieustannego zmartwychwstawania. To jest Duch Święty, który przychodzi, żeby czynić nas świętymi. Jeśli mnie pokochacie, mówi Jezus, i zaufacie mojemu słowu, to ja wam ześlę Pocieszyciela, Ducha Prawdy. On będzie w was mówił, będzie waszym wewnętrznym nauczycielem. Jan Paweł II w czasie tej pielgrzymki 40 lat temu, kiedy dokonał tak zwanego bierzmowania narodów, wyciągnął ręce w Krakowie i przekazał nam tym gestem, zawsze apostołowie przekazywali Ducha Świętego i powiedział: będziecie mocni. Macie być mocni. Teraz macie być już wierni. Macie być spokojni.
Maryja powiedziała w Quito, ta próba, którą przejdzie Kościół, będzie straszna, będzie bolesna. Ale nie zniechęcajcie się i nie pozwalajcie się zniechęcić, bo ona minie. I przyjdzie łaska. Przyjdzie zmartwychwstanie.